Jest śnieżny lutowy poranek w Grand Chute w stanie Wisconsin, gdzie policja prowadzi gorący pościg za, uwaga, skradzioną ładowarką. Policja podała, że pościg zaczął się w Appleton po zgłoszeniu kradzieży sprzętu budowlanego z centrum handlowego. Gdy mężczyzna podobno wskoczył do włączonego auta i odjechał, niebezpieczny kierowca gwałtownie skręca w prawo, na chwilę opuszcza drogę podczas powolnego pościgu, po czym wjeżdża na osiedle.
You call N one zero zero three Glenview Drive. Sounds like there's a male on scene that cannot walk. It's a pre-alert. Actually, update seventy-five-year-old male conscious and breathing is David.
Cut through the grass, northbound on Mason Street, now front northbound.
Go to A P D Main to talk.
Copy. seventy-seven thirty-six.
seventy-seven thirty-six.
Podejrzany ponownie zjeżdża ładowarką z drogi, tym razem wracając w stronę głównej ulicy, gdzie podchodzi kolejny funkcjonariusz.
Northland. Copies of additional.
If you could add me to the screen, I'm clearing all my traffic safety and stuff.
siedem tysięcy siedemset czterdzieści. Jedzie na północ. Headed westbound.
Blocking traffic. Eastbound and northbound.
Na to właśnie liczę. siedem tysięcy siedemset czterdzieści. Czasem są tu ciężarówki do przewozu bydła.
We'll talk to the highway department. ten four.
Dwudziestka piątka nadjeżdża.
Podąża przez Northland, więc teraz jedzie w stronę Ryana. Jest w rowie po południowej stronie ulicy.
Cudem kierowcy udaje się jechać dalej i wjechać na tory kolejowe, mimo silnej reakcji policji. Dołączamy do innych funkcjonariuszy, którzy pędzą, by dogonić podejrzanego.
Zawiesił się? To najdziwniejsza rzecz, jaką zrobiłam. Nie, on się rusza, Adam. On się rusza, idzie w tę stronę. Och, och, odłóż ją, kolego. Co? Tak.
Mam pojazd ratunkowy i idę i najpierw, czy mogę jakoś pomóc?
On skończył. Zatrzymał się, nadchodzi.
W porządku, przygotujcie się, wchodzę.
Cofa się tory na północ.
Jeśli pójdzie w tę stronę.
Idzie na północ i jest na dobrym torze, więc pewnie będzie kontynuował.
Czy to Plowhead?
Tak.
dwadzieścia sześć, jestem na jedenastka, tu jest kupa.
Okej, on wciąż jedzie na północ. Spróbuję znowu skręcić. Utknie.
Tak, skończył.
Hej, hej, kolego!
dziewięć dwa zero sześć na J J-u w ciężarówce.
Wydaje mi się, że wcześniej widziałam otwarte okno.
On da radę. Jeśli tylko pozwolimy mu dotrzeć do J J-a, to będzie nasza najlepsza szansa.
He's stuck. Oh, come on. He's stuck. twenty-six to uh, unit. Let's shut down J J. He's going westbound.
czterdzieści do czterdziestu sześciu, słyszysz mnie?
Policjanci uważnie śledzą mini ładowarkę, podążając za nią na otwarte pole, gdzie ten powolny pościg zaraz się zakończy.
On całkowicie się zatrzymał, po prostu stoi w miejscu. O, znowu się rusza. O, jednak nie. Tak, znowu się rusza.
Potwierdzam, czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt trzy. Prosta droga na pole, porusza się na południowy wschód. Znowu się zatrzymał.
Hey, Mike Lee.
Czuję się, jakbym przebiegła kilometry, a mam tylko trzy tysiące pięćset kroków. Moje urządzenie cały czas powtarzało, wykonujesz ćwiczenia. Zarejestrować?
Tak.
Tak.
Tak, proszę pana.
Ścigam mini ładowarkę. Dobrze, zatrzymujemy się.
Powinienem był wziąć swoją osłonę?
W końcu cierpliwość funkcjonariusza zostaje nagrodzona, gdy ładowarka gąsienicowa gaśnie.
Ręce do góry!
Ręce w górę teraz.
Ręce do góry!
Ręce do góry, ręce do góry.
Negatywnie.
Ręce do góry.
Też nie mam. Ktoś chce wpaść?
Ostrzał z dwóch stron.
Może nam to ktoś przynieść?
Możemy tu wprowadzić ładowarkę czołową? Zobaczmy, czy damy radę. On ma trudności. Put your hands up!
Put your hands in the air! Do it now!
Podnieś ręce do góry. Hej! Ja.
To jest właśnie tam. Hej.
Wyjdź stąd natychmiast.
Wynoś się! Get out! No dalej, no dalej.
Wyjdź na zewnątrz.
Policja zidentyfikowała mężczyznę ze zdjęcia jako trzydziestosiedmioletniego Tylera Peszkę, który według internetowych rejestrów ma długą kryminalną historię, w tym kradzieże i przestępstwa narkotykowe.
Give me your hands!
Tyler zostaje siłą wyciągnięty z maszyny i skuty kajdankami. Cofnijmy się i spójrzmy jeszcze raz, gdy na miejsce podchodzi kolejny funkcjonariusz.
Yes, you are.
Połóż rękę na plecach.
All right, everybody breathe. Everybody breathe. seventy-seven thirty-four, he's in custody.
ten four seventy-seven thirty-four.
All right, do you have any weapons on you? No. All right, we're gonna patch it out real quick.
I'm gonna secure that spot.
Dobry chłopiec.
All right, we're gonna patch it out real quick.
Zamierzam zabezpieczyć.
Yes.
Wszystko w porządku?
Nie boli mnie głowa.
W porządku, pomożemy ci, dobrze?
All right, one, two, three.
I'll leave you my car for him.
Jak masz na imię? Jak masz na imię?
Tyler.
Tyler jak?
Pesky.
Tyler Pesky.
We got a call out to Medic one, we can clear.
You're on Appleton Main. You're on Appleton Main.
Three and two, this is Medic one. T V copy, we can clear.
Oh, might as well walk him out here.
Yeah, hold on, hold on. That's up.
Transport.
S U V mógł tu dotrzeć. Hej, stary, e, zanim wyszedłeś, miałeś torbę w ręce. Gdzie jest ta torba?
Tam jest torba. Tuż nad twoją głową, stary.
O, trzymał mały plastikowy woreczek.
Policja poinformowała, że znalazła mały kawałek folii aluminiowej z białym osadem w kabinie ładowarki, ale stwierdziła, że nie zawierał on wystarczającej ilości próbki do przeprowadzenia testów.
Och, może po prostu przeprowadzimy go tutaj, prawda? Och, przepraszam.
Transport S U V could make it all the way here.
Hej, stary, gdzie idziesz z woreczkiem?
Możesz sprawdzić, czy jest tu Tyler Peszke? Czy jesteś pod wpływem czegoś, Tyler? Po prostu bądź ze mną szczery, chcę tylko zapewnić ci pomoc medyczną, kolego.
Received a welfare check, Robert Perkins, somebody.
Hej. Hej, hej, Tyler, brałeś coś, zażywałeś jakieś narkotyki?
Tak, miał też torebkę w ręce.
Heroina! Stary, po prostu chcemy ci pomóc.
seven thirty-four.
Czy oni właśnie do mnie dzwonili? Nie są pewni, czy ktoś spadł. Ona jadąc obok myślała, że widziała kogoś.
Dobrze, wyciągnijmy go stąd.
Możesz iść, możesz iść? Dobrze, chodźmy.
siedemdziesiąt siedem trzydzieści cztery. Czy coś jeszcze?
You want me to take him, Jen, or you got
Potrzebujesz czegoś do picia? Dobrze. Żebyśmy się zorientowali. Będę szczera. Tylerze, brałeś coś wymagającego pomocy medycznej?
No.
Okay.
Watch out. Shouldn't be too tight. Tak, i ma skaleczenie na kciuku.
W porządku.
Dobrze, śmiało, wsiadaj.
Mogę wydmuchać nos czy coś takiego?
Nie, wsiadaj do samochodu.
Just sit down.
Yeah.
Policja odprowadza Taylora do miejsca, gdzie czekają na niego medycy na rozmowę.
Cześć, partnerze. Hej, jak masz na imię?
Tyler.
Tyler? Co się dzisiaj dzieje, Tyler? Tyler?
Nie wiem.
Musisz ze mną porozmawiać.
Rozmawiam.
Okej, co się stało? Tyler?
Nie wiem.
Nie wiesz. Wiesz, gdzie jesteś, Tyler?
Nie.
Nie? Wiesz, jaki dziś dzień?
Nie.
Nie? Tyler, znasz swoją datę urodzenia? Jakie masz nazwisko, Tyler?
Peszkę.
Możesz się odwrócić. Jak masz na nazwisko?
Peszkę.
Peszkę? E, dobrze, jak to się literuje?
P S Z K.
P. Dobrze, jeszcze raz, Tyler, słuchaj. Możesz przeliterować swoje nazwisko, Tyler?
P E S C H K.
K E? Tyler, zmierzę ci ciśnienie. Czy coś cię boli?
Tak, boli mnie szyja, nadgarstek i...
Co?
Szyja i nadgarstek.
Twoja szyja i twój nadgarstek? Dobrze, Tylerze, możesz na mnie spojrzeć? Jaka jest twoja druga litera imienia? C, jak w James? Źrenice są zwężone, tyle że brałeś jakieś narkotyki, zażywasz coś?
Tylerze? Musisz być ze mną szczery. Czy coś zażyłeś?
Siódma trzydzieści cztery.
Okej, nie musisz, to tylko medyczna trawka. Po prostu muszę wiedzieć, żeby móc się tobą zająć, dobrze? Tak czy inaczej. Co? Czy coś wziąłeś? Tyler, hej, musisz ze mną porozmawiać, kolego.
seven thirty-four, can you call ninety-one eighty-two direct?
Możesz?
Możesz o tym korespondować.
Spójrz na mnie, co wziąłeś? Możesz być ze mną szczery, to zostanie między nami. Staram się o ciebie zadbać. Potrzebuję twojej pomocy, dobrze? Tyler.
Możesz mu dać trochę.
Co? Tyler?
W porządku.
W porządku?
Tak, w porządku.
Tyler. Musisz mi powiedzieć, czy coś wziąłeś. Proszę, bądź szczery i pozwól mi pomóc. Tak, on wziął. Ma małe, niewielkie skaleczenie na lewym kciuku. Ale mówi, że boli go szyja i... Ból nadgarstka. To wszystko.
Ratownicy przenoszą Taylora do karetki, a funkcjonariusz informuje kolegę o zdarzeniu.
Czy wiesz dokładnie, kiedy go wyciągnęliście, co się dokładnie wydarzyło? Czy po prostu go wyciągnęliście siłą?
Tak, musieliśmy go wyciągnąć.
Siłą? Okej.
Połóżcie go na ziemi.
Idealnie, pozwólcie mi z nim usiąść.
Okej.
Możesz zamknąć mój samochód?
Jedziesz ze mną, czy ja z tobą?
Och, to nie ma znaczenia.
Prawda? Powiedz, czy czujesz się przy nim swobodnie? Dobrze, więc pójdę za nim.
Dobrze. Tak, po prostu zamknij mój samochód.
Zamknę twój samochód.
Dziękuję.
Tak.
Według aktu oskarżenia Tyler miał powiedzieć ratownikowi w drodze do szpitala, że pracował kiedyś na farmie. I cytuję: wyglądało to na zabawne, kiedy zapytano go o ładowarkę. Tymczasem inni funkcjonariusze przyglądają się z bliska sprzętowi budowlanemu, który właściciel później zgłosił jako nieuszkodzony podczas zdarzenia.
Chciałam po prostu zrobić sobie zdjęcie, jak prowadzę.
Nagrałem, jak to próbują rozgryźć.
Gdzie jesteś? Chodź, prowadź, prawda? Jakiego rodzaju... Gdzie to jest? Logan jest z nas najbliżej bycia rolnikiem.
Cześć, Adam.
Taylor. Hey.
Co to za czarne pokrętło na siedzeniu?
Wkrótce jeden z funkcjonariuszy jedzie do szpitala, gdzie znów spotykamy Taylora.
Jak tam?
Dobrze, a jak u was?
Dobrze.
Wygląda na to, że mieliście trochę zabawy.
E, cóż, nie wiem, czy to była zabawa.
Zdecydowanie interesujące. Nie jestem pewien.
Wezwano mnie. Nagle słyszę o areszcie.
No, na przykład na środku pola. Nie wiem, czy ktoś uderzył w coś związanego z hydrauliką, czy coś takiego, ale to wciąż działało. Co? Nadal nagrywam. Wtedy udało im się go wyciągnąć. Myślę, że to i tak są nasze kajdanki, więc może po prostu przenieśmy go i załóżmy swoje. Cześć, Tyler. Dobrze, połączymy twoje kajdanki z kajdankami na łóżku. Sprawisz nam jakieś problemy?
Tyler został zatrzymany po raz czwarty za jazdę pod wpływem alkoholu jako recydywista, ucieczkę, unikanie zatrzymania, opór przy aresztowaniu i prowadzenie pojazdu bez zgody właściciela. Akta sądowe wskazują, że przyznał się do prowadzenia pod wpływem alkoholu i ucieczki, a reszta zarzutów została oddalona. Skazano go na dwa lata więzienia, trzy lata nadzoru kuratora, blokadę alkoholową i odebranie prawa jazdy.
Yeah. Oni po prostu chcą potwierdzić, nie wiem. To była ustna identyfikacja.
Sorry, backing up. Yeah.